Dobra, ej, mówiłem wam, następną partię białymi gram w Rider Gambicie. Obiecałem. O Jezu. Pion, pion? Wydaje się dobre, nie? Jak ja zagram tak i on to zbije, i ja to zbiję, i on to zbije, to ja mam coś takiego, prawda? Atakuję tu i grożę biciem tego. Co tu się od... To jest aktor jakiś? Ja tu, on tu, ja tu, on tu, mat. To jest prank, tak? No ja mu nie zapłaciłem, to jest Bułgar, pierwszy raz z Bułgarem gram. No. Tak zagram, bo on zagra tu i ja zagram coś takiego chyba. Mogę tak? Ja to biję, on to bije, ja daję szacha, on tu, ja wrzucam tu gońca, on tu. Może wieża tu i wieża tu będzie, nie? Oj, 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 dobra. Bicie, bicie. Szach tu, wieża tu. Dobra, tu musi wchodzić, nie? Bij, jazda bez trzymanki. Przecież ja jestem Bugsio22, wy tu nie jesteście dla dobrych szachów, tylko dla takich ruchów. Ja tu, jak on mi to zbije, to ja gram tu, bicie, bicie, wygrana. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. GG.